Michał Kita przed KSW 39. Trochę czasu minęło od czasu ostatniej naszej rozmowy. Powiedziałeś dzisiaj na konferencji prasowej, że Michał Andryszak jest lepszym rywalem niż Karol Bedorf. Dlaczego jest lepszym?
Jak powiedziałem, od strony sportowej osobiście go uważam za lepszego zawodnika niż Karol Bedorf.
Czy jakieś podobieństwa pomiędzy nimi wykorzystasz jakby ze swoich przygotowań? No bo jednak ten plan i sposób, w jaki się przygotowywałeś pod Karola, na pewno się różnił, ale są też właśnie podobieństwa, jak wspomniałem.
Nie, tak jak powiedziałem, ja się szykowałem przede wszystkim do walki i szczerze mówiąc nawet dwóch treningów nie zrobiłem takich specjalnie taktycznych pod Karola i nawet nie miałem zamiaru, po prostu staram się przetrenować, przygotowywać przekrojowo i dlatego nie ma dla mnie znaczenia kto, ważne, że jest przeciwnik, a że jest jeszcze mocniejszy sportowo, cieszy mnie to.
I tak było zawsze, że nie przygotowywałeś się pod konkretnego rywala, czy po prostu doszedłeś do tego z wiekiem i z doświadczeniem?
Z wiekiem, doświadczeniem, ale tak jak mówię, no co z tego, że zawodnik będzie mocny w stójce, do tego jeszcze są zapasy, do tego jest parter. W wszystkich trzech płaszczyznach staram się przekrojowo przygotować. Mam też swój styl, lubię się bić w stójce i bardziej patrzę na siebie niż na przeciwników.
W kontekście tego sobotniego pojedynku to pytanie nie ma tak bardzo na znaczeniu, ale osobiście sam chciałbym wiedzieć, czy mimo wszystko jeszcze z Karolem Bedorfem chciałbyś zawalczyć ten drugi pojedynek i czy uważasz, że to jest w ogóle możliwe po takiej kontuzji, jaką on przeszedł?
Wiesz co, nie wiem, szczerze po prostu fakty są takie, że walczę z Andryszakiem i koncentruję się tylko i wyłącznie na tej walce, a co będzie w przyszłości, co będzie dalej, to porozmawiamy po prostu po tej walce.
Okej, ale delikatnie pociągnę wątek, bo ty jesteś jednak od tego specjalistą. Odnośnie tej kontuzji, zerwane ścięgna Achillesa, to, bo Karol napisał w ogóle, że on wróci, nie wiem, chyba po 2 miesiącach, tak chyba napisał na swoim fanpage'u. Czy to jest w ogóle możliwe, żeby po takiej kontuzji całkowicie zerwać i wrócić tak szybko?
Chyba już udowodniłem w programie Puncher i wszystkim tym, co się do tej walki zdarzyło, że Karol dużo mówi, a nie ma to pokrycia życiem. No nie, tak jak powiedziałem, to, że gdzieś tam za sobą nie przepadamy, nie zmienia faktu, że nie jestem sportowcem i nigdy mu nie życzyłem tej kontuzji. Bardziej ją przepowiedziałem niż wywróżyłem. Ale tak jak mówię, no, koncentruję się teraz na Andryszaku i jakiekolwiek rozmowy na temat Karola, nie mam z nim problemu, możemy porozmawiać, ale po walce, dobra?
Oczywiście. Dobrze. Rozmiar tego widowiska ma dla ciebie znaczenie? No bo to jednak Stadion Narodowy, kilkadziesiąt tysięcy osób.
No oczywiście, że tak. No, tak naprawdę żaden z nas nie walczył przy takiej publiczności. Ja walczyłem na około 20 chyba, czy 21 tysięcy było najwięcej przy takiej publiczności, to będzie trzykrotnie więcej. Cieszę się, że będę częścią tego widowiska i takie naprawdę fajne emocje i czekam na te emocje.
I jakie miałeś wtedy odczucia? A czy to jakby oddziaływuje rzeczywiście, kiedy wychodzisz do walki, czy w trakcie walki, czy to po prostu oddziaływuje na twoją, powiedzmy, psychikę, nastawienie?
Jak do walki już wychodzę? Nie. Wcześniej owszem, ja jestem jednym z tych zawodników, który się potrafi rozgrzać i skoncentrować na walce, ale wcześniej właśnie, chociaż też to nie wiem, jak zareaguję, 60 tysięcy ludzi.
Zobaczymy w sobotę.
A czy właśnie w związku z tym, że to jest gala na Narodowym, czy to również miało wpływ na sposób, w jaki odbierają ciebie twoi partnerzy biznesowi, no bo to jednak jest jeszcze większa okazja, jakby nie było do zaistnienia.
No dokładnie, no. Będzie to prawdopodobnie numer w historii 3, ale tak jak tam na konferencji powiedziane było, w nowożytnej numer 1 na świecie. No i cieszę się, że chyba zasłużyłem przez całą karierę, żeby brać udział w takiej gali, tak?
I na koniec najgroźniejsza broń Michała Andryszaka twoim zdaniem to?
No, w stójce, tu nie ma co ukrywać,
Coś konkretnego w stójce?
będzie chciał mnie po prostu znokautować, tak jak ja jego i zobaczymy efekty tego w sobotę.
W takim razie nie mogę się doczekać efektów. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Do zobaczenia.